Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słyszymy ostatnio o góralskiej akcji, tak? Górale <clears throat> pod wodzą, albo nie, może nie tyle pod wodzą, co pod przywództwem dość dobrze ogarniętego pana Sebastiana. Ja do niego nic nie mam, oprócz tego jednego zdarzenia, kiedy tam wziął udział w proteście z tymi paniami, bez sensu, nic z tego nie wynikło, chyba sam to rozumie. No ale to jest moja <clears throat> dygresja. A ogólnie, jak ja przewiduję ten protest? Ten protest się nie uda. Nie uda się, będzie przegranym protestem. Owszem, część tych restauracji się otworzy, będą restrykcje, ale on się nie uda. I nie jest to tak, że ja z góry skazuję go na przegraną, albo też cieszy mnie to, albo jestem <clears throat> czarnowidzem i w ogóle występuję przeciwko. Nie, ja nawet ten protest, proszę Państwa, popieram. Tak, popieram go, tylko tyle, że no niestety jestem twardo stąpam po ziemi, jestem geopolitykiem, geostrategiem i powiem, mogę tylko tak powiedzieć im, inicjatywa bardzo dobra, ale oni nie mają sztabu. Nie mają sztabu, bo nie wiedzą, na co się porywają. Żeby coś takiego zorganizować, trzeba być naprawdę solidnie przygotowanym. Taki sobie bunt po prostu <clears throat> nie ma szans powodzenia. O, w ten sposób wam powiem. Niestety życie jest brutalne. I teraz co mógłbym może doradzić, bo gdyby, no bo przypuśćmy, że jestem, dobra, jestem po ich stronie, jestem po stronie tych górali, przedsiębiorców z całej Polski, z Pomorza, wszystkie ośrodki, tak, jestem po ich stronie. Co mógłbym im doradzić? Na przykład góralom, zróbcie przy organizowaniu tego protestu, powinni zorganizować też od razu przewodnik turystyczny. A jaki przewodnik turystyczny? Otóż przewodnik turystyczny firm, czyli tak, lokali gast, przyjmijmy, że to chodzi o tą branżę, ale mówię o wszystkich, ale tutaj skupmy się na tym. Wszystkie ośrodki wczasowe, restauracje, kurorty, wszystkie schroniska i tak dalej, wszystko co jest teraz zamknięte, które przyłączą się do akcji, będą ujęte w przewodnikach, a te, które się nie przyłączą, i to mówię o całej Polsce, więc o Pomorzu, będą w tym przewodniku pomijane i powinni też stworzyć portal internetowy jakiś tam, jeszcze dopóki mają na to czas, żeby turyści wiedzieli, które ośrodki, bo na przykład przyjadą, dzięki którym ośrodkom mogą korzystać z wczasów, z wypoczynku w danym regionie. Żeby to skutkowało większą mobilizacją.
i większym, no, jako generał mówię, tak bym to zorganizował. Chodzi o to, że jest taka zasada, że widzicie, w takich walkach to jest tak, że na 10 jeden walczy, 9 się przygląda. W takich właśnie społecznych ruchach, takie wiecie, to się <laughs> kiedyś to się z historii pamiętam, to pospolite ruszenie, coś takiego. Jeżeli nie ma dowództwa i nie ma mobilizacji konkretnej, no to jest to z góry jest to przegrane, bo po przeciwnej stronie mają potężnego przeciwnika. A, właśnie. Dlaczego jeszcze będzie to przegrane? Ponieważ oni nie widzą przeciwnika. Nie rozpoznali przeciwnika. I też to upadnie. Ale czy z tego powodu trzeba płakać? Wydaje mi się, że nie. Nabiorą doświadczenia. Tak myślę, że nabiorą doświadczenia i będą już na przyszłość <laughs> bardziej przezorni. Tak to ujmę. Ktoś powie, no ale to jak to nie? No przecież przeciwko rządowi, no przeciwko rządowi nakazom. Nie! Rząd to są kukły. To są kukły. Głównym przeciwnikiem w tym kraju, nas Polaków, jest episkopat polski. To jest główny przeciwnik. I nie mylmy, zaznaczam, to bardzo istotna sprawa, nie mylmy Ewangelii, nie mylmy wiary, tej starej wiary twardej i przesłania mojego Boga Jezusa Chrystusa z tymi ludźmi, którzy teoretycznie przedstawiają, są reprezentantami, pasterzami tego kościoła. To oni są głównymi wrogami. Ale na to, to jeszcze wam powiem, musi przyjść, troszeczkę jeszcze wody musi upłynąć, zanim się ludzie zorientują, kto jest przeciwnikiem tego narodu i tego po prostu <laughs> tego kraju. Na razie jeszcze tego nie rozpoznali, na razie, a jak się przeciwnika nie zna, no to jesteś w zasadzie przegrany na początku. To byłoby o tyle. Także widzicie. <clears throat> No ale cóż, trzymajmy kciuki. Ja przynajmniej powiem tak, trzymajmy kciuki na to, żeby ludzie włączyli mózgi i zaczęli myśleć. To jest chyba otwarcie mózgu, rozumiecie? Otwarcie intelektu, jaźni, ego, żeby ludzie zrozumieli, że nie tylko telewizor jest wyrocznią, taką szklaną, <laughs> można powiedzieć, nawet szklaną kulą, która wszystko jest taką wyrocznią dla wszystkich i każdy się patrzy w szklaną kulę i tam widzi przez swoje przeznaczenie. Co prawda nie jest to kula, taki telewizor, <laughs> ale można ją do takiej wróżbiarskiej kuli porównać. Trzymajcie się na razie.